Witam serdecznie. Dzisiaj na kanale Zreperuj To w końcu będzie jakiś sprzęt audio, bo myślę, że wielu z Was czekało na to. Zatem proszę bardzo, mamy dzisiaj na serwisie taki oto interfejs audio. Jest to Motu model M dwa. Ale najpierw może wspomnę o tym, jaka jest tutaj usterka. W tym interfejsie jest do wymiany w zasadzie tylko gniazdo U S B typ C, bo jest po prostu uszkodzone, a interfejs sam w sobie jest sprawny. Może tak pokrótce. Mamy tutaj główną gałkę głośności z podpisano monitor, nie? No i zobaczcie sobie, muszę tak mikroskop na skraju mieć w zasadzie. No i widzicie, jest jakaś taka blaszka, nie? Tam ona jest taka pogięta. Także co, ja sobie przygotowuję sprzęt i do dzieła. Witam serdecznie. Dzisiaj na kanale Zreperuj To w końcu będzie jakiś sprzęt audio, bo myślę, że wielu z Was czekało na to. Zatem proszę bardzo, mamy dzisiaj na serwisie taki oto interfejs audio. Jest to Motu model M dwa. Za chwilkę sobie oczywiście go rozpakujemy, zobaczymy, jak to wygląda, jak się prezentuje, ale najpierw może wspomnę o tym, jaka jest tutaj usterka. Dzisiaj będzie taki troszeczkę luźniejszy odcinek, nie będzie schematów, nie będzie trudniejszych napraw, bo w tym interfejsie jest do wymiany w zasadzie tylko gniazdo U S B typ C, bo jest po prostu uszkodzone, a interfejs sam w sobie jest sprawny. Także dzisiaj taka, powiedzmy, dość prosta i lżejsza naprawa, no ale za to może sobie coś tam jeszcze obejrzymy, omówimy, może coś potestujemy, zobaczymy. Zatem rozpakujmy ten interfejs. Patrzmy, jak to wygląda w środku. No powiem Wam, że prezentuje się to naprawdę fajnie. Widać, że solidny sprzęt, znaczy solidna obudowa to na pewno, wszystko aluminiowe. No i co, jak to się prezentuje ogólnie? Może tak pokrótce. Mamy tutaj główną gałkę głośności z podpisano monitor, nie? Czyli tak naprawdę właśnie na nasze wyjścia, nie? To, co wychodzi z tego interfejsu zarówno na gniazdach R C A, jak i duży jack, no to sobie tutaj głośność ustawiamy. No wiadomo, taka podstawowa rzecz. No i tu mamy też gniazdo słuchawkowe, głośność, wiadomo, dwa wejścia X L R i T R S w jednym, czyli można duże jacki wpiąć i X L R-a. To są wejścia liniowe, zarówno pod mikrofon, pod gitarę, no i jak właśnie sama nazwa mówi, wejście liniowe również do wpięcia innych urządzeń. Też można sobie głośności osobno regulować. Mamy tutaj też gniazda fantomowe, czterdzieści osiem woltów, pod mikrofony pojemnościowe. No i wyświetlacz, który, jak widzieliście na opakowaniu, Bardzo ładnie to graficznie prawdopodobnie wygląda. Nie miałem jeszcze tego interfejsu wcześniej w rękach, więc dopiero po naprawie sobie to zobaczymy, jak to wygląda. No i z tyłu włącznik zasilania, właśnie to nasze uszkodzone gniazdo U S B typ C. No i jeszcze midi, pętla midi. Jak widać, nie ma tu wyjść cyfrowych, zarówno R C A, jak i też optycznego. Także mamy tutaj tylko wyjścia analogowe. To takim krótkim tytułem wstępu. Zatem myślę, że nie ma na co czekać, tylko rozkręcamy ten sprzęt, nie? Także do dzieła. Jak widać, płytka już nam wychodzi stąd, z tym całym modułem przednim, ale widzę, że trzeba będzie chyba... Chociaż nie, myślę, że sobie to tak przerzucimy. Właśnie. To sobie już odłożymy na bok. No i tak to właśnie wygląda w środku. No jak widać, jest trochę elektroniki, wiadomo, są układy scalone, wszystko w S M D. No wiadomo, no nic tutaj dziwnego nie ma. Kondensatorki Nikihona, czyli bardzo dobre Japończyki. No i zobaczmy też, jak to wygląda z drugiej strony. No z drugiej strony to już w zasadzie nie ma nic, jeżeli chodzi o elementy elektroniczne. Płytka jest oczywiście wielowarstwowa. Ja myślę, że ten panel tylny z tym włącznikiem sobie też odlutuję, żeby to się tak, żeby to nie przeszkadzało i też żeby przypadkiem tego nie porysować. No i to nasze gniazdo U S B typ C, ono jest uszkodzone. W środku widać, ja się muszę przyjrzeć temu. W środku chyba została, został kawałek końcówki od wtyczki U S B typ C. Tak mi się wydaje. Na pierwszy rzut oka tak to widać. Może zobaczymy sobie to jeszcze pod mikroskopem, nie? No i nasze zadanie będzie polegało na tym, żeby to wylutować. Trzeba będzie to prawdopodobnie od tej strony podgrzać i zobaczymy, bo można by było też z tej strony to zrobić. Pewnie byłoby lepiej, ale problem jest taki, że są tutaj te gniazda od midi, te gniazda dinowe. One są z tworzywa i nie chciałbym, żeby tu coś przytopić. Wiadomo, można taśmą kaptonową to zabezpieczyć, jak również układy dookoła, no ale zawsze istnieje ryzyko, jak będziemy tu hotem, hot airem grzali. Więc ja się jeszcze zastanowię i za chwilę Wam powiem, jak to sobie rozwiążemy. A tymczasem wylutujmy sobie to od razu zawczasu, żeby to tak nie przeszkadzało. Za mało żaru.
No i okej. Odlutowane i teraz będzie zdecydowanie lepiej mi się to naprawiało. Zatem co? Idziemy pod mikroskop i zobaczymy sobie razem, jak to wygląda. No i zobaczcie sobie, muszę tak mikroskop na skraju mieć w zasadzie. No i widzicie, jest jakaś taka blaszka, nie? Tam ona jest taka pogięta. No i dzięki tej blaszce pogiętej może być tam ewentualnie jakieś zwarcie zrobione nawet. Mam nadzieję, że się tak nie wydarzyło, bo mielibyśmy więcej pracy do zrobienia tutaj. No ale trzeba to bezwzględnie wymienić. Także co, ja sobie przygotowuję sprzęt i do dzieła. Ja jeszcze oczywiście sobie okleiłem te gniazda taśmą kaptonową tak porządnie na kilka razy, no bo nawet jak będziemy od góry grzali, no to nie chciałbym, żeby tutaj coś się stało. Także mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Także co, działamy dalej, nie? Słuchajcie, jak widzicie, nie wszystkie dziurki jeszcze udało mi się oczyścić z cyny. Wbrew pozorom nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Te pola masowe w miarę szybko udało się oczyścić dużym grotem i z dużą pojemnością cieplną. No ale te mniejsze już nie idą tak łatwo. Zatem ja sobie jeszcze poza kamerą powalczę z tym, no i później widzimy się, jak już będzie to przygotowane do wlutu. Nie ma sensu, żebym to pokazywał, bo może to troszkę potrwać, zatem zrobię to już poza kamerą. Słuchajcie, ja sobie tutaj ogarniam te dziureczki i tak dalej, a w międzyczasie jeszcze coś mi przyszło na myśl, bo sobie spojrzałem na to gniazdo U S B typ C i coś mnie tknęło, żeby sprawdzić, czy w ogóle one są tutaj dostępne w Polsce. I wiecie co? Niestety, kurczę, nie są dostępne te gniazda, bo jest to dość specyficzne gniazdo, szesnastopinowe. I powiem wam tak, jedyne co znalazłem, no to albo z takiego dużego sklepu ze Stanów, albo u pana Chińczyka, z tym, że będzie to zamiennik wtedy, nie z tej samej firmy, ale o tym samym rozstawie pinów. No i co, może wam pokażę, jak to wygląda.
Zobaczcie sobie, tak to, to gniazdo generalnie wygląda. Widzicie, nie, nie jest to takie typowe, standardowe gniazdo. Znaczy, yy, standard tu jest zachowany, prawda? Ono już jest tutaj bardziej trochę rozwalone, <laughs> bo wiadomo, je usuwałem. Standard typ U S B typ C jest zachowany, ale chodzi mi o ten pinout tutaj, nie? Wyprowadzeń, bo zazwyczaj są, nie wiem, mieszane. Na przykład jest część tych pinów yy, przewlekanych, a część do montażu powierzchniowego. No tutaj mamy taki pełny. No jak widać, produkuje to firma G C T. I powiem Wam tak, w Polsce będą dostępne, ale dopiero gdzieś <laughs> w przyszłym miesiącu niestety, bo jest przewidywana dostawa. U pana Chińczyka są dostępne od ręki i no wiadomo, jakieś powiedzmy osiem dni oczekiwania, a ze Stanów teoretycznie do trzech dni, ale niestety wtedy przesyłka też jest o, o około osiemdziesiąt złotych droższa, nie? Więc ja sobie to skonsultuję z klientem i zobaczymy, co będzie dalej z tym, nie? No bo tak czy siak trzeba będzie tą naprawę na razie przerwać i no niestety będę musiał ją dla Was odłożyć na później, więc film z tego wyjdzie później, niż się spodziewałem. No i słuchajcie, ja już z klientem wszystko skonsultowałem. Klient chce, aby zamontować gniazdo oryginalne, ale żeby też koszta nie były zbyt wysokie, więc zostajemy przy opcji zamówienia z tego polskiego sklepu i po prostu czekamy, aż dostawa przyjdzie, nie? Także no, ja w tej chwili naprawę niestety muszę odłożyć, zatem czekam i jeżeli mi to przyjdzie, no to dogrywam dalej. No i oczywiście zobaczycie to sobie, nie? No ale z tego względu też film będzie później, niż się spodziewałem, także dla Was to moment, a dla mnie jakiś tam czas oczekiwania, także do zaraz. No i słuchajcie, mała zmiana planów. Mianowicie, tak jak mówiłem, ustaliłem z klientem, że będziemy kupować te gniazda w Polsce już po nowym roku, jak przyjdzie dostawa, ale ja oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie skusił się, tak dla siebie po prostu, dla własnej informacji, dla wiedzy też. I zamówiłem sobie po prostu dodatkowo te gniazda jeszcze z Chin, bo nie były drogie i też wydawały się ok. I wiecie co? Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Mamy gniazda, jest tutaj blister pięciu sztuk, jest już cztery, bo jedną wyjąłem. Zaraz wam pokażę, jak to gniazdo się ma do oryginału. I wiecie co? No wydaje się, że są to oryginalne gniazda. Jest nawet ten nadruk firmy G C T, tak jak w oryginale. Także no jestem na razie pozytywnie zaskoczony i już wam pokazuję, o co chodzi. No i zobaczcie, tu mamy to gniazdo oryginalne firmy G C T. Jest nadruk, tak to wygląda. Zresztą już wcześniej to widzieliście.
No nic nadzwyczajnego, nie? U S B typ C. No i tu jest już to w środku zmasakrowane, nie? No bo wymontowywałem i tak dalej. Ale to nie ma znaczenia. I do porównania, zobaczcie sobie. Tu mamy to nowe gniazdo, nie? Po prawej stronie. No i zobaczcie, no wyglądają identycznie, prawda? No nie ma tu jakichś różnic za bardzo, z tego co widzę na pierwszy rzut oka. Wygląda to ładnie. Metal, z którego <laughs> jest ta budowa, jest no niemalże identyczny. W środku wygląda to tak, widzicie? Ładnie wszystko, nie ma jakiejś tam zawiniętej blachy dziwnie. Wszystko wygląda. Nawet sobie testowałem wtyczką i ładnie to wszystko siedzi. No i tu piny pozłacane też są. Jest taka mała warstwa. Także no wydaje się, że jest to oryginał. I ja bym tutaj cudów, szczerze mówiąc, już nie szukał. Tylko wręcz nawet poinformowałem klienta o takiej sytuacji i generalnie klient się zgodził, żeby to montować. Także to montujemy. I tyle, nie ma co wydziwiać, nie ma co czekać na dostawę w Polsce, bo podejrzewam, że będzie to samo po prostu. I tyle, nie? No jeszcze sobie rzućcie okiem. To samo, nie? No nie ma tutaj naprawdę, nawet te zgrzewy tutaj są w tych samych miejscach, także no ja podejrzewam, że nie ma tutaj różnicy. Także montujemy sobie to gniazdo, ale do tego przejdziemy zaraz. No i tutaj, jak wspominałem wcześniej, mam blisterek, jeszcze cztery sztuki. Także jeśli mielibyście właśnie tego typu problem w waszym interfejsie motu dwa, yy, także zapraszam. Cztery sztuki jeszcze naprawię, a jak zajdzie potrzeba, no to oczywiście zamówię więcej. A tutaj jeszcze sobie przejdźmy do tego naszego złącza na płycie. Jak widać, nie udało mi się wszystkich dziurek wyczyścić, mimo że próbowałem to na różne sposoby, i plecionką, i odsysaczem, i tak dalej, różne groty. No problem polega na tym, że te piny są naprawdę bardzo blisko siebie i nawet jak tutaj złapiemy plecionką, jeżeli uda nam się wyciągnąć, dajmy na to, z tych dwóch dziurek, no to cyna pojawia się w innej dziurce i tak w kółko, nie? Także nie jest to takie proste. No ale my sobie z tym poradzimy. Jeżeli nawet się nie udało, no to po prostu zrobimy tak, że gniazdo się tu wsadzi i znowu też od spodu hot airem to podgrzeje, złapię na te kilka pinów i potem już resztę sobie dolutujemy. No to nie jest problem, nie? No oczywiście najwygodniej byłoby, gdyby te dziurki wszystkie były oczyszczone, to byłoby zdecydowanie łatwiej, no ale mówię, no nie jest to takie proste, a szczególnie przez to, że te dziurki są malutkie bardzo, bardzo, bardzo małe i blisko siebie, to jest problem. Także co? Nie pozostaje nic innego jak zabierać się do pracy i działamy.
No i jak widać, gniazdo zostało już wymienione. Było trochę z tym zabawy, trzeba było grzać mocno dość. No i od góry wygląda to tak. Zostały jeszcze przelotki zalane cyną, także jest to solidnie wlutowane. Nic się złego nie powinno dziać. Gdzieniegdzie tutaj jeszcze widać coś takiego, nie? Ale to nie jest topnik, tylko po prostu to są takie lekkie zarysowania na laminacie. Po czyszczeniu cyny tamtej starej z przelotek. No niestety czasem się tego nie da uniknąć. W rzeczywistości nie wygląda to aż tak źle. Także to tylko taki mały mankament tego lutowania, ale tak to jest wszystko w porządku. Najważniejsze, że gniazdo solidnie siedzi i raczej nie ma szans, żeby je wyrwać. <laughs> Ktoś by musiał to zrobić naprawdę z premedytacją i specjalnie tak naprawdę. Także co? Nie pozostaje nic innego jak zamontować sobie to do obudowy, wlutować jeszcze ten włącznik. No i będziemy testować, nie? Także do dzieła.
No jak widzicie, karta jest już złożona, skręcona i za chwilkę będziemy sobie ją podłączać do komputera. Będziemy testować nasze nowo wlutowane gniazdo. Ja sobie tylko tu zrobię porządek i widzimy się za chwilę. No i zobaczcie, mamy już to wszystko przygotowane. Ja już sobie kartę nawet podłączyłem do mojego audio tutaj serwisowego poprzez złącze R C A. No i co? Kabelek podpinamy. Ja dodam tylko, że już wcześniej sobie zainstalowałem sterownik, aby to szybciej było. Zatem pokażę Wam teraz na ekranie, jak to wygląda. Będziemy sobie wpinali. No i zobaczcie, mamy menedżer urządzeń i uwaga, uwaga. I, i uruchamiamy włącznik. No i proszę bardzo, wystartowało, nie? O, jak widzicie na ekranie od razu już nam się pojawił tutaj menedżer taki, taka aplikacja do motu. Ustawimy sobie wyższą częstotliwość próbkowania. Możemy zamknąć i jak widzicie tutaj już jest widoczne, nie? To nasze motu. Ja już tutaj mam przygotowany odtwarzacz muzyczny. Wejdźmy sobie jeszcze w menu. No i mamy tutaj sterownik ASIO i na nim też ustawiłem sobie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy herców, czyli dziewięćdziesiąt sześć kiloherców, trzydzieści dwa bity. Myślałem, że uda się to zrobić na Wasapi sterowniku, ale zobaczcie, na Wasapi mamy tylko czterdzieści osiem kiloherców. Nie wiem dlaczego tak jest. Widocznie może ta karta nie jest kompatybilna w pełni, ale zaraz jeszcze jest push. No w sumie na Wasapi Exclusive Push można ustawić. No zobaczmy, czy się to uda. No i sobie coś puszczamy, nie? Jak widzicie, tutaj już się nam pojawiają ładnie linijki świetlne. No i co? Test na głośnikach, nie? Ale są jakieś dziwne trzaski. Nie wiem dlaczego. Czyżby jednak coś było nie tak z tymi ustawieniami? Jeszcze sobie coś sprawdzimy. No dajmy jeszcze na ASIO. Trzaski są.
Coś jest nie tak jednak, bo są jakieś takie trzaski. Czyżby latencja była za niska? Muszę się tutaj pobawić jeszcze chwilę. Może sobie obniżymy jednak, nie wiem, na czterdzieści osiem. Słuchajcie, ja jeszcze tutaj pokombinowałem poza kamerą. Wymieniłem sobie kabelek U S B C na taki kątowy, tutaj miałem na serwisie. I jeszcze go podłączyłem bezpośrednio już do gniazda U S B. Co prawda frontowego, ale już pominąłem wszystkie, e, huby U S B. Bo wydaje mi się, że podłączając taką kartę przez huby U S B może być większa latencja i stąd takie trzaski, tak mi się wydaje. No ale zobaczymy, nie? Puścimy sobie zaraz coś. Może tak to zrobię, żeby było lepiej widać. No i dobra, jedziemy, nie? No i jak widać, karta działa, głośność bez zarzutu tutaj działa. Ja oczywiście poza kamerą już sobie sprawdzę jeszcze gniazdo słuchawkowe, te wejścia i tak dalej. Ale w każdym razie wymiana gniazda U S B typ C zakończyła się powodzeniem, jak najbardziej, nie? Myślę, że ważne przy tego typu interfejsach audio jest to, aby zastosować odpowiedni kabel, e, odpowiednio ekranowany na pewno, na pewno też dobrej jakości. Te kable, które mam na serwisie, teoretycznie są dość dobre, ale myślę, że można by było tutaj zastosować jeszcze lepszy kabel. No i konkluzja jest taka, że, y, nie warto takiego interfejsu podłączać przez jakiekolwiek huby U S B, bo powstaje tutaj jakaś dziwna latencja, nie? Wydaje mi się też, że może być to kwestią różnych sterowników, różnego oprogramowania, które używamy, różnych częstotliwości też próbkowania tutaj. Myślę, że spośród osób, które, e, oglądają ten odcinek, być może właśnie ktoś ma, e, taki interfejs i podzielcie się w komentarzu, jak Wam się użytkuje ten sprzęt, czy mieliście jakieś problemy podczas użytkowania na początku, czy była jakaś właśnie latencja, trzaski i tak dalej.
Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem przejdźmy do podsumowania tej naprawy. Zatem, podsumowując dzisiejszą naprawę tego interfejsu audio, na szczęście mieliśmy tutaj stosunkowo prostą usterkę. Prostą pod względem tego, że nie było tutaj nic zepsute oprócz tego naszego gniazda U S B typ C. Natomiast sama wymiana już wymaga pewnej wprawy i tutaj pewnej uwagi też, ponieważ jak widzieliście na filmie i jak to wcześniej wspominałem, wymiana tego gniazda nie jest taka prosta, bo pola lutownicze, przelotki tak naprawdę są bardzo małe, są bardzo blisko siebie i przede wszystkim najtrudniejszym etapem wymiany tego gniazda jest oczyszczenie właśnie tych przelotek z cyny starej. No ale jak widzieliście, można sobie poradzić również w inny sposób. Kolejną trudnością, z którą możecie się spotkać przy wymianie właśnie takiego gniazda U S B typ C, jest to, że gniazda są dość nietypowe. Znaczy wiadomo, standard U S B typ C jest zachowany, natomiast wyprowadzenia tych gniazd są takie dość specyficzne i wydaje mi się, że w wielu sprzętach nie są stosowane, być może w innych interfejsach audio. No ciekawy jestem sam. No i oczywiście te gniazda nie były tutaj na miejscu dostępne, jak też wspominałem wcześniej na filmie. Były trzy możliwości tych gniazd. Tym razem znów pan Chińczyk nas poratował i okazało się, że gniazda są w zasadzie oryginalne. Także po wymianie, jak widać, wszystko działa bez zarzutu. Interfejs śmiga, no i klient oczywiście dalej będzie mógł zająć się produkcją muzyki. A tymczasem, jeżeli chodzi o tę naprawę, to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się na innych ciekawych usterkach sprzętów audio bądź sprzętów innych, które naprawiamy na serwisie. No i oczywiście naprawie tych usterek. Także trzymajcie się ciepło, hej! A tymczasem
Jeżeli podobała Wam się tego typu naprawa, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod filmem. Jeżeli chcielibyście widzieć więcej tego typu napraw, to zachęcam do subskrypcji kanału Zreperuj to. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem jak zawsze znajduje się link zgłoszenia Waszego sprzętu do naprawy. Zatem jeśli mielibyście tego typu sprzęt, bądź inny audio, sprzęt D J-ski, laptopa lub też sprzęt nietypowy, śmiało korzystajcie z tego formularza. Na dzisiaj to już wszystko, zatem trzymajcie się ciepło, hej!